Zadanie ósme. Liczbę x powiększono o 7, a następnie otrzymany wynik zwiększono czterokrotnie. Liczbę y zwiększono pięciokrotnie, a otrzymany wynik powiększono o 3. Ok. Która para wyrażeń algebraicznych poprawnie opisuje wykonane działanie? No dobra, to takie wydaje się raczej proste. X najpierw powiększono o 7, a potem to, co wyszło, pomnożono czterokrotnie, czy tam zwiększono czterokrotnie. Natomiast y najpierw zwiększono pięciokrotnie, a do wyniku dodano, czyli powiększono o 3. Czyli ostatecznie to, żeby ładniej wyglądało, to jest 5y plus 3, a to, no bo zazwyczaj wymnożenie liczby przez nawias zapisujemy w ten sposób. Czyli po prostu zamieniamy sobie miejscami. No i szukamy, gdzie mamy 4, a i w nawiasie x plus 7. Tu i tu, a teraz 5y plus 3. No to tu, czyli mamy odpowiedź A. Jeżeli mamy problem z wykonywaniem kolejności działań w odpowiedniej kolejności, to tutaj faktycznie można gdzieś tam było się nadzieć. Natomiast zadanie dość proste.